Siemanko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Arek we własnej osobie. Ci, którzy oglądają mój kanał, oczywiście wiedzą, kim jestem. Ci, którzy oglądają mnie pierwszy raz, przedstawiam się Wam bardzo serdecznie, kłaniam się nisko. A dzisiaj będzie naprawdę smakowity kąsek, bynajmniej no tak uważam. Kąsek dla graczy, ponieważ porównamy budżetowy komputer z kartą RTX 3050 i procesorem i5 12400F do analogicznie budżetowego laptopa z tymi samymi podzespołami, tylko że w wersji mobilnej. Niby podobnie, ale tak naprawdę to jak porównywać energetyka do kawy z mlekiem. Jedno Ci postawi na nogi, drugie, no cóż, przynajmniej jest ciepłe. Korzystając z okazji montowania komputera dla mojego widza, tego, który właśnie stoi obok mnie, postanowiłem zrobić materiał porównawczy dla osób, które są dopiero przed zakupem laptopa bądź to komputera i nie wiedzą, co lepiej wybrać, czy komputer, czy laptopa. Mam nadzieję, że tym materiałem wideo choć trochę rozwieję wątpliwości w kwestii właśnie zakupu nowego sprzętu. A oto specyfikacja tego oto prezentowanego komputera. Procesor, jaki siedzi w nim, to i5 12400F, który został wspomniany już na początku tego materiału. Jest to standardowy procesor sześciordzeniowy, 12-wątkowy, swojego rodzaju klasyk. Ma on 117 W mocy. Grafika MSI RTX 3050, no jest to troszeczkę jedna z mocniejszych grafik RTX 3050, która ma 8 GB pamięci VRAM na pokładzie z TDP 115 W. RAM 16 GB, DDR4 3200 MHz, dysk SSD 512 NVMe ADATA. Ekran, jaki tutaj chcemy, taki sobie podłączymy w dowolnym formacie i odświeżaniu. Płyta główna Asus Prime 610M H610MA Wi-Fi D4, zasilacz Gigabyte P450B 450 W, obudowa Logic Dart Pro ARGB z metalowym meshem, który właśnie możecie sobie zobaczyć na tych przebitkach. Chłodzenie, jakie jest tutaj zastosowane, to stokowe, najprostsze chłodzenie Intela. Jest ono dość ciche i wydajne na potrzeby tego procesora. Można oczywiście w przyszłości założyć inne, większe, cichsze i wydajniejsze. Od razu uprzedzę pytania wielu osób, no ale jak to? Zostawiłem tutaj stokowe chłodzenie Intela, dlaczego nie dałem jakiegoś towerowego dedykowanego? Ponieważ to chłodzenie naprawdę daje rady, dlatego je tutaj zostawiłem, żeby też automatycznie niepotrzebnie nie zwiększać po prostu kosztów całego zestawu. A laptop gamingowy, jaki tutaj wybrałem do porównania, to HP Victus 15, który jest właśnie najczęściej wybieranym laptopem wśród laptopów gamingowych, no jeszcze w zasadzie aktualnych laptopów gamingowych, który się, no, uważam, dobrze sprzedaje właśnie aktualnie w sklepach komputerowych. Ma on procesor Intel i5 12450H, 8 rdzeni, 12 wątków, są to 4 rdzenie energooszczędne i 4 wydajne, który potrafi się rozpędzić do 4,4 GHz. Ma on 95 W maksymalnego poboru mocy w turbo. Grafika Nvidia GeForce RTX 3050, jest to oczywiście wersja mobile, 4 GB pamięci VRAM na pokładzie i TGP 75 W. RAM 16 GB, jest to taki sam RAM z taką samą prędkością jak w tym komputerze stacjonarnym, czyli 3200 MHz. SSD 512 GB NVMe, również taki sam. No i tutaj ekran w laptopie 15,6 cala, Full HD, IPS 144 Hz. Obudowa, klasyczna konstrukcja, smukła, ale dość solidna. No i chłodzenie w tym laptopie, no cóż, ciche, dopóki nie odpalimy na przykład Cyberpunka. A teraz powiem Wam o różnicach sprzętowych, czyli dlaczego PC wygrywa z laptopem. HP Victus 15, którego wybrałem tutaj za przykład w tym teście porównawczym, to jeden z najpopularniejszych laptopów gamingowych w tej półce cenowej, który aktualnie się sprzedaje. Ma całkiem niezły ekran i wygodną klawiaturę, ale procesor i5 12450H, który w nim siedzi, to jest wersja właśnie mobilna procesora. Mimo że 12-wątkowy nadal ustępuje desktopowemu procesorowi i5 12400F, zarówno pod względem taktowania, jak i stabilności przy dłuższym obciążeniu. RTX 3050 w wersji mobile w tym modelu ma znacznie ograniczone TGP wynoszące 75 W, co przekłada się na niższą wydajność w grach niż wersja desktopowa, która w tym przypadku, w tym komputerze ma 115 W. Jeśli chodzi o chłodzenie, komputer ma przewiewną obudowę z meszowym bokiem i miejsce na większe kulery, które chcemy na przykład w przyszłości sobie chcielibyśmy zamontować. A laptop? No, laptop ma dwa małe wentylatorki próbujące zachować godność przy 85 stopniach. One tam wtedy wychodzą już z siebie na maksa. Co z rozbudową? I tutaj właśnie, jeżeli chcecie na przykład w takim komputerze stacjonarnym więcej RAMu, większy dysk, nową kartę graficzną, w PC robicie to w 5 minut. W laptopie, no gratulacje. Właśnie rozebrałeś połowę obudowy i pogubiłeś kilka śrubek. No tak to niestety w laptopie wygląda. Jeżeli chodzi o BIOS i kontrolę ustawień czy konfiguracji takiego sprzętu, w komputerze możecie grzebać w BIOSie dowolnie, kręcić timingi RAMu, prędkości wentylatorów, robić undervolting CPU, macie tutaj pełną kontrolę. Natomiast jak to wygląda w laptopie? No, w laptopie BIOS jest bardzo ubogi, bardzo ograniczony. No, jedynie co macie w systemie to suwak do głośności. Też fajnie. Choć, żeby być tutaj uczciwym, no to muszę powiedzieć, że producenci starają się dodawać w laptopach gamingowych, dorzucać jakieś tam oprogramowanie do przełączania trybów pracy wydajności takiego laptopa, no i to chyba tyle. Jeden i drugi sprzęt kupimy za podobne pieniądze w kwocie do 3000 zł. A skoro w tej cenie mamy wydajniejsze podzespoły po stronie właśnie PC-ta, no to najbardziej opłacalnym zakupem jest właśnie komputer. W praktyce laptop poradzi sobie z grami w Full HD, no ale wyraźnie przy niższym FPS-ie. No i szybciej zacznie się dławić przy gorących nowych premierach gier. Porównajmy w takim razie teraz jeden i drugi sprzęt do siebie na podstawie kilku wybranych gier. Ten wykres przedstawia Wam wyniki średniej liczby klatek na sekundę w poszczególnych grach. I tak mamy tutaj na przykład Cyberpunk 2077 na ustawieniach średnich w 1080p wyciśniemy 55 klatek na komputerze, 38 na laptopie. Gra Hogwarts Legacy mamy 60 klatek na komputerze i 42 na laptopie. Forza Horizon 5 72 klatki na PC, 51 na laptopie. Call of Duty Warzone 80 klatek na komputerze, 56 na laptopie. I ostatnia gra, jaką tutaj wziąłem do testów, to Red Dead Redemption 2, 58 FPS na PC i 39 na laptopie. Wykres jasno pokazuje, że PC przewyższa laptopa średnio o 30 do 35% w liczbie klatek na sekundę. I co ważne, trzyma stabilność dłużej, bez obcinania mocy procesora przy wyższej temperaturze. Zachodzi pytanie o sensowność i opłacalność zakupu takiego sprzętu. Czy RTX 3050 nada się do nowych gier w 2025 roku? No, powiem Wam tak, ale. RTX 3050 to wciąż sensowna karta do grania w takim niższym budżecie cenowym, w rozdzielczości 1080p, zwłaszcza w wersji desktopowej, bo mamy tutaj właśnie mocniejszą wersję 3050. Stalker 2, Hellblade 2 czy Frostpunk 2 będą chodziły, no ale trzeba będzie dostosować ustawienia średnie, ewentualnie wysokie, z wyłączonym ray tracingiem i upscalingiem, ale DLSS jak najbardziej jest tutaj dobrym wspomaganiem i tutaj jak najbardziej należy go włączać. PC daje Ci większą elastyczność. Możesz pobawić się z ustawieniami, obniżyć cienie, wyłączyć motion blur, zostawić tekstury na high, ale na przykład zmniejszyć zasięg renderowania. Laptop przez mniejsze możliwości chłodzenia i niższe TDP szybciej złapie zadyszkę i zacznie obcinać Wam po prostu FPS-y. A co z PC? Jedzie dalej jak czołg nawet na stokowym chłodzeniu.
Podsumowując ten odcinek taki porównawczy właśnie dwóch sprzętów z podobnymi parametrami. Laptop z RTX 3050 może być niezły, lekki, mobilny, no i wygodny w podróży czy na kampingu. Ale jeśli zależy Ci na wydajności, kulturze pracy, rozbudowie i dłuższej żywotności takiego sprzętu, no to komputer stacjonarny okazuje się tutaj zdecydowanym zwycięzcą. Nie tylko dzisiaj, ale i za rok czy dwa. Wtedy wystarczy wrzucić do niego nową kartę graficzną, dołożyć RAMu i grać po prostu sobie dalej. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać w komentarzu, czy gracie na laptopie, czy na PC i co wolicie. Zostawcie łapkę, suba, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Może następnym razem weźmiemy pod lupę RTX 4060.